Ale zrobiło się brzydko, deszcz zaczął padać, jest bardzo pochmurno. Wioska już nie jest taka piękna, taka kolorowa. Jaka mia, mia, mia... Co jest? Ej, tęcza wyszła! Jaka ładna! Ej, bo deszcz zaczął padać, no tak, a w trakcie deszczu lub po nim to wysłania się tęcza. Jaka ładna, ilu kolorowa! Ej, ona jest taka kolorowa jak subskrypcja czerwona. Subskrybujcie mój kanał z dzwonkiem, kliknijcie teraz czerwony przycisk, zobaczymy, co się stanie, gdy wy klikniecie czerwoną subskrypcję. Teraz w tym momencie deszcz przestał padać. Ej, kliknęliście subskrypcję i normalnie też przestał padać. Została tylko tęcza po deszczu. Ona wciąż jest. E, dobra, weźmy, podejdźmy, bo historie są takie, że na końcu tęczy zawsze jest skarb. Ej, podejdźmy do niej i zobaczmy, gdzie jest początek i gdzie jest koniec ten, tęczy. Zobaczymy, czy coś będzie przy niej. Wow, ale ona jest wielka, jak ona się ciągnie, aż tam na dół. Ciekawe, co będzie przy samym końcu tęczy. Zawsze kiedyś próbowałem pójść na koniec tęczy, ale nigdy tego końca nie znalazłem. A tutaj chyba jest początek. Ej, zobaczcie, o, tutaj się od razu zanika pojawia. Ej, jest początek tęczy, to tutaj w tym miejscu. A tam jest chyba koniec. Dobra, idziemy na koniec tęczy, zobaczymy, co tam będzie. A wy, widzowie, możecie pójść na koniec z łapeczką w górę. Kliknijcie łapeczkę, każda jedna łapeczka to jest jeden kolor więcej tęczy. O, klikajcie łapeczki, żeby miał więcej kolorów. I też możecie wbić na mój kolorowy sklep, gdzie znajdziecie kolorowe koszulki i niebieskie, i czarne, i różowe. Zobaczcie sobie na moim sklepie smileslow kropka p l, tam są różne gadżety, koszulki, bluzy i do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem. A my idziemy na koniec tęczy. O, tutaj jest koniec, ale ona się pojawia i znika, coś szwankuje. A, no tak, bo za dnia ona już zniknie zaraz. Ale tutaj, o, dalej jest, patrzcie, jest, jak patrzę do góry. Czekajcie, wejdźmy na koniec tej tęczy. Z tyłu za mną ona się pojawia, znika. Ej, coś jest na koniec tego tęczy. Ej, coś tutaj jest. Yy, i ktoś stoi. Halo, dzień dobry? Kim ty jesteś? I jest taki skarb oraz wszystko tęczowe. Ej, przyszedłem na koniec tęczy. Tutaj, o, widzicie, tu jest ta tęcza. Tutaj na koniec przyszedłem. I na końcu tęczy znajduje się skarb. Wow, i skrzat. Ale nie wiem, czy ja to mogę zabrać, czy ja mogę to wziąć tutaj z tej skrzynki. Czekaj, napisał coś. Dzień dobry, panie skrzacie, panie... Jak pan się nazywa? Skrzat, czy może ten, jak on się nazywał? Może ten Smurf, albo nie Smurf, tylko nie skrzat, nie, jak ty się nazywałeś? Masz jakieś imię? Czekaj, napisał coś. Gratuluję, znalazłeś skarb. Wow, dzięki. A to kogo? To jest twój skarb. A, rozumiem. To jest jego skarb. Ale nie, ja chyba go nie będę otwierał. To chyba nie jest dla mnie, wiecie, bo to jest takie tęczowe. O, tęcza dalej tutaj jest, dalej się znajduje. Ona jeszcze nie zanikła, więc się znajduje. On napisał coś. Możesz go sobie zabrać. Co? Serio? Ten skarb jest dla mnie? Mogę go zabrać? Nie, pa, pa, panie Smurfie, w sensie panie krasno, krasnoludzie, a ty jesteś krasnolud. E, panie krasnoludzie, skrzacie, czy ja mam go serio zabrać? Poważnie?
Kiwa głową, że tak. A nic mi się nie stanie, go, gdy go wezmę? Kiwa głową, że nie. Okej, czyli on mi pozwolił zabrać ten skarb. Mogę go otworzyć. No dobra, skoro mi pozwolił, chyba to pułapka nie jest. Weźmy, sprawdźmy. Uwaga, otwieram, pyk. <gasps> Ile rzeczy! Co jest? Ej, panie Skrzacie! Skrzacie, ja tu mogę zabrać wszystko? Ej, gdzie pan Skrz-? O, jest, to tam, tam na dół. Panie Skrzacie, on, on gdzieś idzie. Mogę, ej, patrzcie, oddala się. Mogę go zabrać? Serio? Kiwa mi, że to jest moje. Okej, dobra, to skoro moje, hmm, no to weźmy sobie. Ile tu rzeczy mamy złotych! Jaki skarb niesamowity. Bierzemy wszystko. Wszystko bierzemy. Będę bogaty, patrzcie, tęczowe, wszystko biorę. Ja, ale będę bogaty. Złoto, kłódki. Co jest, gwiazdy? Trójząb, yy, sztabki, wszystko wziąłem, już cały ek- ekwipunek wziąłem. Ja, jaki będę bogaty. Czekaj, co jeszcze mogę zabrać? Infected jakieś tu jest. Golden latarnia. Co? Serio? Gold, golden latarnię będę miał? Golden... Ej, nawet mamy takie coś. Dobra, wezmę sobie to wszystko, biorę. Skoro on mi na to pozwolił, to sobie wziąłem. Patrzcie, ile mam teraz rzeczy tęczowych i złotych. Skarb jest już mój. Zabrałem sobie troszeczkę tego rzeczy. Okej, no to uciekamy wszystko. Ale uciekamy od tęczy, skarb jest mój. <laughs> Haha, zwiewamy, zwiewamy. Skoro mi pozwolił, to sobie wziąłem, nie? Okej, biegniemy. Tęcza jeszcze na razie nie znika. Ona dalej tu się znajduje, jak sami widzicie. Tęcza jest bardzo wysoko. Dobra, a my uciekamy do domu. Uciekamy, skryjemy się w domu ze skarbem. Ej, będę musiał to powiedzieć Sebkowi i Patty. Dosłownie jak oni zobaczą, co ja tutaj mam. Patrzcie, jakie rzeczy dostałem. Jak oni to zobaczą, to mi normalnie miny im oklapną. Dobra, idziemy teraz do domku. Tęcza dalej się znajduje, super. Okej, a my wchodzimy teraz do środka, do mojego domciu. Ale będzie super. Idziemy, idziemy. Te wszystkie rzeczy sobie zobaczymy. Okej, weźmy, sprawdźmy. Tutaj będę mógł je wyrzucić sobie. Weźmy, wyrzućmy. Okej, jestem w domku, wyrzucamy. A nie, to jest to, czekaj. To jest tęczowe. Patrzcie, ile mamy tęczowych rzeczy. Ile tęczowych itemów mam. Ło, ej, co się stało z moją ręką? Ej, co jest gra... <gasps> O nie! Zmieniłem się w Rainbow Man! O nie! On mi oszukał! Coś mi się stało! Zmieniłem się w tęczowego człowieka! O, o, jestem tęczowy. Gdzie jest mój normalny skin? Gdzie jest moja uśmiechnięta minka? Aaaa, wkurzyłem się. Ej, jestem tęczowy. Nawet oczy mam pomarańczowe. Patrzcie. Gdzie jest mój ubiór? Aaaa, wkurzyłem się, o nie! Ale te wszystkie rzeczy mam. Ej, muszę iść do Patty, do Sebka, może oni mi pomogą. Albo do tej tęczy z powrotem. Czekaj, idę do tęczy, do tęczy, do tęczy. Nie ma tęczy! Znikła tęcza! O nie! Zamieniłem się w Rainbow Mana, tęczowego człowieka, a tęcza znikła. Ej, gdzie jest tęcza? Nie ma tęcza! Ej, ty, krasnoludzie, odmieniaj mnie! Gdzie jest ten krasnolud? Teraz go też nie ma. Krasnolud uciekł i tęczy nie ma.
O nie, najgorzej, co teraz? Ej, zmieniłem się w tęczowego człowieka. Zostałem tęczą. O, o, mamy problem. Czekajcie, podbiegnę szybko do Sebka i Patty, może oni coś mi pomogą. Jestem cały tęczowy, ale ja nie chcę być taki kolorowy. Ja wolę swoją minkę. Wolę kolor pomarańczowy, żółty, ale nie taki kolorowy. Nie, no wiecie co, już mi się to nie podoba. Czekaj, ej, nie mogę przejść przez to. Dobra, okej, biegniemy teraz do Sebka Patty, może oni coś mi pomogą. Szybko, szybko, szybko. A co mam zrobić w ogóle z tymi e, itemami wszystkimi i blokami różnymi? Czekajcie, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Patty, Sebek, gdzie jesteście? Patty, Sebek! Nie wiem, o, są tutaj Patty, Alek, Sebek?
Ej ty, Rainbow, ej,
Co to jest?
Co jest?
odejdź, odejdź, odsuń się!
Kto to jest?
Ej, stójcie, to ja! Serio!
Co?
Odsuń się, nie podchodź tu!
Oni uciekają, ej!
Odejdź od nas, odejdź!
Nie, my nie gadamy z tęczowym
O nie!
Rainbow Manie, odejdź!
człowiekiem.
O nie, oni myślą, że jestem Rainbow Man.
Nie, nie, nie!
O, o, oni serio myślą, że jestem tęczowym człowiekiem, ale to nie jestem ja tęczowym.
Do mnie do domku chodźcie!
Ja jestem... Oni uciekają, patrzcie, do domku Sebka. Ej, a ja jestem normalnym...
Szybko do domku Sebka,
Szybko, szybko, Alek, dawaj!
No nie, serio, oni zamkną mi drzwi, patrzcie na to!
dawajcie!
O, o. Ej, zaczekajcie, to ja, SmileSlow, stójcie!
Zamykaj, zamykaj, Smile!
Zatrzaskuj, zatrzaskuj!
Zamknięte, zamknięte!
No nie. Zamknęli drzwi. Oni się przestraszyli, przecież to jestem ja, SmileSlow. X D, serio? Eee, wkurzyłem się. Ej, stójcie, nie bójcie się mnie, serio! Serio!
Odejdź, odejdź!
Odejdź!
O nie, Patty się boi. Stójcie, czekajcie.
Ja go pokonam, ja go
Czemu taki tęczowy do
Ej, nie,
pokonam, a masz ty!
nas podchodzi?
nie bij mnie, nie bij mnie!
Nie, nie, nie!
Ej, to jestem ja, SmileSlow, poważnie. Patrzcie na mnie, to moja głowa, widzicie?
Co?
No serio.
Majslow?
Ale jak?
To ja, Alek, Patty,
Jak to?
Dlaczego
Sebek.
Co?
tęczowy?
Jestem tęczowy Rainbow Man. <laughs> Nie uwierzycie mi się, co się mi się stało, serio. Słuchajcie, padał deszcz, yy, znalazłem tęczę po deszczu i w trakcie, poszedłem do tęczy, spotkałem skrzata, znalazłem skarb, wziąłem skarb i zamieniłem się w tęczowego człowieka, serio, nie, nie kłamię.
Że co? Co ty opowiadasz?
Naprawdę.
Był tam skarb?
Normalnie taka historia. No widzowie, ej widzowie, napiszcie im, że to było serio.
Ale nie kłamiesz?
No spotkałem skarb, wziąłem go i on mnie oszukał, to ten niedobry skrzat, musimy go znaleźć, musimy go dopaść i go, i go złapać, żeby mi odmienił jakoś.
Ale ty naprawdę mówisz na serio ta historia?
Albo... No naprawdę! Ej, co teraz zrobimy?
Ale ty jesteś kolorowy.
Ej, co teraz? Jak mnie odmienimy?
Musimy coś zrobić.
Patrzcie, jakie mam rzeczy różne.
Musimy coś wykombinować, wiecie?
Uważajcie, ej, weźcie teraz, mam jakieś rzeczy, to jest, yy, dostałem, patrzcie, jakieś jajka, to testujemy to.
Ja mam wodę.
Ej, patrzcie to, ale uważajcie, ja mam jakieś różne dziwne rzeczy, zobaczcie, Spectrite, ja mam, dostałem jakieś rzeczy, zabrałem, patrzcie, mam nawet, yy, mam
No możemy... Wow, jaka
To
tarcz nawet.
tarcza.
może być niebezpieczne, uważaj.
No nie wiem właśnie. Ej, spróbujemy coś zrespić, uwaga, coś mam tutaj.
O, no.
Co to było? Zniknął. Ej, czemu zniknął?
Co było właśnie?
Ej, weźcie, zróbcie, ej.
A weź jeszcze raz, a weź jeszcze raz postaw.
Jeszcze raz, uwaga, czekaj, wezmę, teraz postawię. O, co to jest?
Co?
O
Uważajcie!
Wow, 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 wow,
nie!
Uważajcie, to tęczowy szkieleton, uważajcie,
wow. Ej, odejdź!
Tak, ej, Sebka
Odejdź!
uważaj sobie!
atakuje, Sebka atakuje.
Uważaj, a masz, nawalam go, nawalam go!
Masz!
Ilu masz życie, uważaj! A masz, padaj ty! To jest tęczowy szkieleton z jajka, uważaj!
Łoj! Rozwaliłeś mnie.
O nie, Sebek, uważaj! Ale on nawala, ale on nawala. Dobra, teraz
Idę
Dawaj go, Smile,
rozwaliłem go!
do was.
dawaj go.
Rozwaliłem go, super, dobra, ale to było mocne.
Sebek, wracaj!
Dobra, uważajmy. O nie, ten tęczowy creeper, uważajcie, tęczowy creeper!
Nie! Creeper tęczowy!
Ja go
Nie przy moim
Uważajcie, uważajcie!
wiatrakiem, ja go
domku!
Czekaj, walnę go, walnę go, uważaj, uważaj!
wiatrakiem zawalę.
A masz ty, czekaj, czekaj. Uderzę go zaraz, czekaj. Chodź, uważaj, uważaj, Sebek!
O nie, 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 on idzie za mną, za
A, dostał, dostał, dobra, jeszcze raz. Uwaga, leci, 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 leci.
Weźcie go!
A, masz! Dostał, dobra. Jeszcze raz na niego wejdę. Ile ma życia? Rozwaliłem go.
O, dobra, elegancko.
Dobra, ej, ja mam jakąś zwiększoną siłę i zwiększoną moc. Ej, a Patty Sebek, jak mnie teraz odmienić? Ja potrzebuję być normalnym.
Ja mam, ja, ja mam pomysł, ja mam pomysł. Poczekaj, daj mi chwilę, ja tu ziemię wykopię sobie cztery sztuki, dobra.
Ej, mam jakiś Golden Island Berry? Co to jest? Ej, zadam sobie to. Dostałem regenerację, co to jest?
Nie, bo Sebek coś wymyśla, patrz, patrz, patrz.
Jakieś jajko mam. Ej, patrzcie, co to jest za jajko. Ej, normalnie złote jajko rzucam, widzicie? Złotym jajkiem rzucam.
O, ty bogaty jesteś taki teraz.
Co?
No, bogaty jestem. Ej, ale nie wiem, czy to coś by mogło mi pomóc. Nawet mam Spectrite, jakiś to, patrzcie, co ja mam? Widzicie to głowa Withera tęczowego, widzicie to?
Wow, ale super to wygląda.
Ej, co to jest? Wow, mogę tym strzelać! Ale jazda, patrzcie na to! Siu, jak to walnąłem! Ale fajnie. Ej, Sebek, co ty robisz?
Chodź tu pod ten wiatrak.
Ten wiatrak mi ma mi pomóc? Nie wiem. He, ale on się nie kręci, to by powinien być ten drugi.
Czekaj, on się, on się chyba zepsuł. E, włączaj się, włączaj się, wiatraku.
O, zepsuł się. <laughs> O ten,
Ja mam
O,
uwaga, uwaga, uwaga,
lepszy,
ten działa.
jest, jest, teraz robi, może wiatrak mi pomoże, patrzcie, wieje wiatrak.
patrz, mój lepiej działa. Jeszcze mam taki, patrz, o tutaj.
Ale nic, ej, ten wiatrak nic nie pomaga. <laughs> Ej, co wy chcecie mi zrobić z tym wiatrem?
O, patrz.
Ej, jak działa, jak to, jak to syczy, Sz, jak to
To powinno ci pomóc.
To ja cię prześwietlę, stań tutaj pod wiatrakiem.
działa. O nie! Nie da rady, nic, wiatr niestety nie pomaga. Nie, wiatr nic nie zrobił. Ej, musimy mi odmienić, może coś innego mi odmieni. Nie wiem, co zrobić, pomyślmy.
I to... W...
Alek, Sebek, chodźcie tutaj. Może...
Idę.
Może coś innego. Ej, zobaczcie, co, jakie rzeczy dostałem od nich.
A może cię wodą oblejemy, ty.
Właśnie, oblejmy go wodą, bo jest
Chodź, wykąpiesz się, chodź,
Ej, mam trójząb,
słońce, więc to powinno zadziałać.
patrz.
trójząb, patrzcie, mam trójząb w ogóle. Dużo dostałeś? Patrz, jaki trójząb, widzisz?
Ej, ej, nie, nie, nie nawalaj.
I daj to, daj to.
Złote skrzynki dostałem, patrzcie, jakie złote skrzynki mam, wszystko złote mam, widzicie to?
Wow, ale bogato.
Ale jestem bogaty.
Ja.
Jo.
To dzięki tej tęczy zostałem bogaczem, ale ja nie chcę być bogaty, ja już chcę być normalny.
Może cię gaśnicą ugaszę.
To chodź, umyjemy cię, chodź.
Woda, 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 czekaj, wejdę do wody, wejdę do wody. Ej, weź jeszcze raz wylej.
Czekaj, ja tu cię zakopię. O, weź tam, skakuj, skakuj.
Okej, dawaj do wody, może woda mi odmieni, bo właśnie tęcza jest powiązana. Uwaga, lej mi na wodę, na głowę, na wodę, wodę, o.
Leję. Ale musisz wypłynąć kawałek, żeby słońce docierało.
Niestety, nic nie pomaga, nie, dalej jestem tęczowy, dalej jestem kolorowy. O, o, to nic nie pomaga, to musimy coś innego wymyśleć.
A ta gaśnica, gaśnica, patrz.
Gaśnica? Nie wiem. <laughs> Spróbuj, może coś innego.
Czekaj, wal, walę cię głową nią.
Głowa.
O, a w głowę w sensie.
<laughs> W łepetynę mi ziel, nie. No tu może sikierką, czekaj, sikierką może spróbuję. A mam jakieś Gold Star, patrzcie, ja mam jakieś gwiazdy w ogóle. Co ja tu, ja to wziąłem z krzatowi.
Tu wchodź!
Ej, może czekaj. Mam pomysł, wiecie co? Idziemy, to ja muszę wszystko oddać to skrzatowi. Ja muszę wszystko mu oddać.
To chodźcie, idziemy to zrobić,
Chodź,
Chodźcie, idziemy
chodźcie.
Sebek.
oddać, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Biegniemy.
Ej, biegniemy tam, była, gdzie, tam gdzie była tęcza, bo słuchajcie, ja widziałem tęczę, ja wam pokażę gdzie w ogóle, nie?
A pamiętasz, gdzie ona była?
No serio, ej, czekajcie, może pójdziemy do jeszcze do królowej, do koleżanki, może koleżanka będzie umiała. Ej, królowa jesteś, halo? O, cześć królowa, koleżanko! Zobacz, to jestem ja, to ja SmileSlow. Ona się mnie przestraszy, o nie, ona się mnie boi. Ej, <laughs> dostałem
Cześć, królowa.
<laughs> Ona lubi tylko żółty.
wrażenie. Ej, królowa, to jestem ja, zobacz, jestem tęczowy, to Rainbow Man, to ja SmileSlow. Wy, wylej na mnie miodu, może ona ma miodu i wyleje na mnie honey, czyli miód.
Ej, może mi zrobi kąpiel miodową. Czekaj, wejdę do wanny może. Czekaj, masz tu wannę, ja się wykąpię. O, jest wanna, dobra, wchodź do wanny. Czekaj, spróbuję się wykąpać jakoś. Wezmę sobie tak, uwaga. I jestem w wannie, dobra, kąpię się. Nie, to nic nie pomaga. Nie, to nie schodzi, to nie schodzi. Ten kolor w ogóle nie schodzi.
Trzeba coś lepszego wymyśleć.
Dobra, chyba że mydło mi wlejcie do wanny.
Może ten miód ci wylejemy, miodek.
Miodu, miodu mi wylej, miodu mi wylej. Czekaj, dostałem jakiś plaster miodu.
Królowa pszczół, masz miód?
Ej, ej, co jest, co, co się stało?
<laughs>
O nie, fuj!
Nie, nie, smile, nie. Ej, a może ten, w toalecie jakby wiesz, tą tęczę.
Ej, nie no. Miód nie działa, nie, miód nie działa. O, jest, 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 wchodzę w miód. Nie, niestety nie działa. Dobra, ej, biegnijmy do tego skrzata wszyscy. Biegniemy, biegniemy tam do tego, chodź królowo, wszyscy biegniemy w piątkę. Biegniemy teraz do tego skrzata, do tego krasnoluda, który mi to wręczył. Chodźcie szybko za mną. I on jest właśnie
Biegniemy.
No, biegnę, biegnę, lecę.
na prosto, ja wam pokażę to miejsce. Okej, biegniemy teraz wszyscy do tego miejsca, szybciutko jak się da. To wszystko przez niego, na pewno. I może jak ja mu to wszystko oddam, to wtedy może się odmienię. O, to będzie dobre. Tak, spróbujmy, niech tak się stanie. Okej, weźmy szybko, podbiegnijmy.
Gdzieś ty go tutaj widział.
Tutaj on był, tutaj, zobaczycie jego skarb, naprawdę. Tam jest skarb, widzę skarb, jest skarb, jest skarb. Widzę, on jeszcze nie znikł ten skarb. Tylko nic z tego skarbu nie bierzcie, jak coś, bo się też się zamienicie.
Dawaj, dawaj.
Okej, słuchajcie, to jest ten skarb, patrzcie, i to są jego tabliczki. Tylko nic nie bierzcie z tego skarbu, dlatego że się zamienicie w rainbow, nie? Czyli...
Dobra.
Wow, a mnie kusi.
Wow, jaka skrzynka.
Ja to chcę.
Nie, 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 nie otwierajcie! Nie, stój, poważnie.
Nie podchodźcie, no!
Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj.
No, no, no dobra.
Tak, dobra.
Ja tylko otworzę, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Ła.
No, ale tylko ja otwieram. Oddaję wszystkie rzeczy, krasnoludzie, oddaję wszystkie całe złoto, które wziąłem, przepraszam. On mnie nabrał, on mnie wrobił w to, wiesz. Ja wszystko już oddaję mu, pięknie. Wszystko odłożyłem na swoje miejsce. Już żadnej rzeczy nie mam, żadnego itemu nie mam, patrzcie. Jestem teraz puściutki. No i teraz zobaczmy, odmienię się i... I odmienię się, od, odmienię się? Dalej jest...
Nie odmienia się?
Odmieniaj się, odmieniaj się.
Eee,
O nie, dalej jestem, dalej jestem tęczowy, to nie działa nic.
Ej, czekaj, walnę cię.
O, o, ale mamy problem.
No i co teraz?
Ej, to nic nie działa, widzowie.
tej żywiołowej laski trzeba go uderzyć. Trzymaj, Aleks, zrób to. Trzymaj tu.
Walnij we mnie czymś, ale nie, ej, czekajcie.
Dobra, to czekaj.
Mamy duży problem, dlatego że ja się nie odmieniam.
Państwo, chodź do mnie.
Musimy... Czekaj, już wiem, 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 musimy. Co ty masz?
No żywiołową laskę, chodź, walnę cię tym.
Walnij we mnie! Uwaga, walnij we mnie, zobaczymy.
To czekaj, czekaj.
Trzy, dwa, jeden i teraz.
Trzy, dwa, jeden, pół.
Co to jest? Wow, ale walnął, nic się nie stało. Ha!
Nie pomogło jeszcze, no.
Nie, nie pomogło, dobra, to nie działa. E, słuchajcie, musimy... Ja, jak to wymyśleć? Mo- może wywołajmy deszcz. Ej, na tęczę działa deszcz. No właśnie, tęcza znika.
To musimy taniec deszczu zatańczyć.
Ej, bingo, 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 słuchajcie tego, słuchajcie, chodźcie narada, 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 wszyscy tutaj do mnie.
Jedziemy.
Narada, dobra, idziemy.
Narada, narada, wszyscy do mnie, przybliżycie, przybliżycie, narada, okej.
Słuchamy, słuchamy, no, no, no.
Bliżej, królowa, królowa, okej. Słuchajcie, ale zróbcie z miejsca dla królowej.
A, sorry, sorry.
<laughs> Królowa do środka, okej. Okay. I teraz weźcie tutaj, słuchajcie, na tym polega, że tęcza pojawia się po deszczu, nie, inaczej, tęcza pojawia się w deszczu i znika po deszczu. Czyli musimy wywołać, musimy wywołać deszcz I następnie go zniknąć. Żeby ten deszcz zniknął, wtedy tęcza powinna zniknąć, wtedy ja też zniknę. Ej, to jest dobry plan, co wy o tym sądzicie?
Tylko mamy mały problem, bo nikt z nas nie wie, jak wywołać deszcz.
No właśnie, jak wywołać deszcz? Macie jakiś pomysł?
Ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Jaki masz pomysł, Alek?
Zatańczymy taniec deszczu, będziemy robili uga, buga, uga, buga, no.
Co? <laughs> Nie no, masakra.
To zadziała, ja ci mówię, musimy tańczyć
Dobra, Patty, może ty masz pomysł.
To dawaj,
w kółko.
Patty, powiedz ty.
tańczymy.
Patty, powiedz ty.
Mm, Nie wiem, nie wiem, no zastanówmy się, czekajcie, jakby wywołać tutaj deszcz.
Ej, co ty robisz?
Dobra, już, już, już.
Co, co ty robisz? <laughs> Ej, królowo, może ty masz jakiś pomysł? Może ona ma. Uwaga, popatrzmy. <laughs> Kiwa głową, że nie.
Wezwij, wezwij pszczoły, one wezmą deszcz przyniosą.
<laughs> On, ona nie ma, ona nie ma pomysłu. Dobra, i macie jakiś inny pomysł, nie wiem.
Dobra,
A ty masz jakiś pomysł
<laughs>
słuchajcie.
może?
Hmm.
Ja, ja Sebek, to y, mam jakiś pomysł y, tutaj, y, węgiel taki i, i może ten węgiel tutaj wywoła jakiś deszcz.
Jaki? Węgiel? Mamy kopać węgiel? Nie no, masakra, nie, nie, nie. Nie, jak wywołać deszcz, jak wywołać deszcz?
Mam pomysł, rzucajmy tym węglem w chmury.
Jak wywołać deszcz, żeby padał u góry? Macie jakiś pomysł? Może... Hmm.
Podbudujmy się do chmur, dawaj, ho.
Może spróbuj... Do chmur? Ej, dobry pomysł.
No i weźmiemy, potrząśniemy chmurami.
Ej, ej, a chociaż ty, to jest, to by było dobre. To buduj się do góry całkiem.
Proszę, ziemię wyrzuciłem ci,
Ej, Alek,
Dobra, to ja idę.
trzymaj.
dawaj, buduj, buduj, wysoko, wysoko, dawaj, dawaj, Alek, dawaj, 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 wysoko, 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 okej.
Idę w górę, w górę, w górę, idę w górę.
Alek e, spróbuje wy, wy, wywołać jakiś deszcz, może on da radę. Pierwsze wywołamy, ej, weź wiatrak, wyciągnij, to będzie dobre. Czekaj, wezmę sobie, e, może, ej, dajcie mi portal gun, portal gun, dajcie. Królowo, weź mi daj, albo portal, portal dajcie mi, portal gun.
Już ci daję.
I ja go zobaczę u góry, będę lornetką patrzył.
Proszę bardzo, wyrzuciłem ci, trzymaj tu.
Ej, to jest dobre. I weź wiatrak, Alek, ze sobą, wiatrak, Alek. I jedzenie mi dajcie, bo potrzebuję jeszcze zjeść jak coś.
Mam wiatrak, mam wiatrak.
E, dobra, uwaga, patrzymy, patrzcie, jak Alek jest wysoko.
Dobra, ja ci jedzenie naszykuję, dobre.
Weź jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, Alek, jeszcze wyżej.
Jeszcze wyżej? Dobra, to idę.
Patrzcie, jak on jest wysoko, patrzcie. Jak on jest wysoko. On tam postawi wiatrak.
Ej, bo ja mam tą różdżkę, może piorun ten przywołam.
No właśnie, piorun w niego walnie i powinien się deszcz rozpadać, nie? Także pamiętaj też o, o tym deszczu. Dobra, okej, weźmy sobie, zjedzmy kurczaka. Zaraz zobaczymy, czy to da radę wywołać.
Ej, tak wysoko, czy jeszcze wyżej?
Może, może się ten... Jeszcze wyżej, dawaj, patrz, jak on wysoko jest. Ej, ile jesteś tych kratek tam wysoko?
Jestem sto sześćdziesiąt dwie kratki.
sto sześćdziesiąt dwie kratki, widzowie, jest tak wysoko, da, jeszcze wyżej. Robimy maksimum, że Alek musi wejść do samych chmur, czy aż nawet do słońca. Patrzcie, jak jest daleko. Yeah, jak daleko.
Już jest sto osiemdziesiąt.
Jak daleko, patrzcie, tu jest dół, pa, tu jest dół i...
A wy mnie widzicie, czy nie?
Puh, jak wysoko. Widzę ciebie, ja cię widzę, no. Ej, ale jesteś bardzo, bardzo, bardzo wysoko.
Dobra, bo ja was nie.
Ja tam, tak wysoko. No dawaj, dawaj, Alek, jeszcze wyżej. On wspina się do samych chmur, bo to jest właśnie potrzebne do chmur i tam powinien deszcz wtedy.
Jeszcze, jeszcze.
Jak walnie piorun i deszcz się rozpada, to będzie super. Nie, wtedy deszcz powinien zaniknąć po czasie i poczekam, aż deszcz zaniknie, może wtedy mi się ściągnie ta tęcza, nie? Dobra, okej, Alek, jesteś gotowy? Dawaj. Trzy.
No, czekaj, muszę wiatrak postawić jeszcze.
Okej, wiatrak, ale on wywoła. Jak w niego walnie piorun, to chłopie.
Czekaj.
<laughs> Ale jak w niego walnie, to nie wiem, nie?
Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, każda jedna łapeczka w górę to jest jeden piorun więcej. Dobra, uwaga, lecimy. Dawaj, Alek, trzy.
Montuję wiatrak.
Okej, montuję wiatrak, uwaga. Dobra, i weź go podłącz, podłącz go prądem i wtedy to normalnie zatrzymywali.
To jeszcze niżej. Dobra, widzicie ten wiatrak?
Tak, widzę, widzę, tam jest u góry, czekaj, bo przemieszczę się.
Widzicie? Odkręcam go.
Okej, dawaj, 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 dawaj. Zobaczymy, trzy, dwa, jeden, podłączaj teraz!
I czekamy na piorun, czekamy na piorun.
I uwaga, patrzymy.
Podłączyłem, okej, co?
I?
Co, co się dzieje?
Nie wiem, nic się nie dzieje na razie. Wszystko w porządku?
Ej, no bo to jakieś zeps- zepsute jakieś jest, nie działa.
Czemu nie działa? Spróbuj jeszcze raz, Alek, poważnie.
Jeszcze raz? Dobra. O! Ojku, ała, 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 podpaliło mnie, podpaliło mnie, ała, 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 ała.
Walu, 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 działa, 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 działa. Działa. Ej, działa, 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 serio. I co?
Ej, jeszcze jeden, ała, ała, ała.
Jeszcze raz. A gdzie jest deszcz, deszcz, deszcz?
Wow!
Czekaj, nie ma deszczu. Piorun walą dwa razy, ale deszczu nie ma. O nie, najgorzej.
Ojejku, jejku, jejku, oj.
O, jest, pada, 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 działa, działa, działa,
Pada deszcz, pada deszcz.
Wywołaliśmy deszcz!
jest deszcz. Jest deszcz, jest deszcz. Dobra, dobra, super, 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 ale fajnie. Ej, rozpal teraz ogień tam, żeby zagasić ten deszcz. O, rozpal dużo ognia.
Co?
Albo lawę polej.
Rozpaliłem ognia, tu jest ogień, tu jest ogień.
Może lawę, lawę polej. Ej, lawę polej.
Lawę? Dobra, dobra, to wylewam lawę, okej.
Okej, dobra, teraz czekamy, aż deszcz przestanie padać, może wtedy się odmienię. Dobra, jestem tęczą.
I wyłączyć wiatrak muszę, wyłączyć wiatrak muszę.
Okej, wyłącz, wyłącz, deszcz się rozpadał. Ej, to był genialny pomysł, ale wszedł na całkiem bardzo wysoko, tam zobaczcie na samą górę. Wylał lawę, teraz patrzcie, leje się lawę, jak on wysoko jest w ogóle, ja.
Widzicie, jak ta lawa się leje?
Tak widzę, jak się lawa leje, my
I co, działa dla
Ej,
jesteśmy tu na dole.
ciebie? Działa czy nie?
dawać do mnie, ja tutaj jestem. Siedzę se.
Sebek se le... On se leży, chłop normalnie se odpoczywa, pa elegancko.
Pada deszcz, fajnie.
On se odpoczywa, on ma w nosie to.
Ochładza.
Dobra, ej, jak Alek, wszystko? O, dobra, i teraz powinno się już gorąco być, czyli jeszcze deszcz nie znika.
Rozgrzewa się, rozgrzewa się.
Poczekajmy teraz, no uwaga, i czy zniknie ten deszcz? Trzymajcie kciuki, trzymajcie wszyscy, dawajcie!
Je, je, chyba się udaje.
Jest, zanika, zanika, zanika!
I się udało.
Zanika, zanika! Uwaga, i uwaga, zniknął, czy ja teraz zaniknę? Jest, udało się, patrzcie, jestem normalny sobą!
Juhu!
Jestem normalny sobą,
Juhu, mamy
Jest!
udało się!
sukces!
Jestem, udało się!
A, a jak ja zejdę?
Woo! Ej, to było dobre, a Alek został u góry.
Skocz, wodę ci rozleję.
A, Alek u góry został.
Ej, czekajcie, ja water skilla robię.
No dawaj, water skilla, spadnij na dół, zobaczymy.
Uwaga. Lecę.
Uwaga, leci Alek, leci Alek, leci Alek, patrzcie, spada, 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 spada.
Dobra, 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 dobra.
I?
O, widzieliście?
Wow, zrobił, jest, spadł, dobra radę. Ej, patrzcie, jestem normalny, jestem zwykły. Haha, daliśmy radę.
Jest!
Bo, bo właśnie po, ten, po deszczu tęcza znika, czyli ja znikłem i tęczy już nie ma, ale super!
Udało się!
A wy widzowie możecie wbić na mój sklep, po koszulki, bluzy, opaski, kubki, różne rzeczy są na moim sklepie smileslow kropka p l, wpadajcie, kto by chciał. Widzimy się też jutro, odcinki są codziennie. Wbijcie na kanał do Sebka, Pati, Alka, e, także no i co? Do jutra, ale super było.